Można powiedzieć, że walka Khalidov-Adamek rodziła się no przez miesiące to na pewno, ale czy przez lata? Czy ta pierwsza idea gdzieś tam wykiełkowała w głowie już dawno, kiedy były takie pierwsze przymiarki, że Adamek to kiedyś mógłby w KSW się pojawić?
No tak, no ciężko tutaj właściwie sprawdzić, tam pomyśleć, w którym to było momencie, bo z Tomkiem Adamkiem jestem właściwie w kontakcie od 2021 roku, tylko usilnie namawiałem go do przejścia do MMA. Natomiast słyszałem, że cały czas gdzieś tam ma propozycję walki bokserskiej i chce zakończyć jakby swoją karierę jako pięściarz i że tutaj nie myśli o zmianie formuły. No, wyszło tak, że to ja jemu właściwie zaproponowałem tą walkę bokserską. Z Mamedem? Nie, no to z Mamedem to jest świeża akcja na tyle, że oczywiście, że każdy zawodnik, szczególnie tego pokroju jak Mamed, albo mówię tak wysoko, wiesz, cenionego, no to każdy gdzieś tam jednak patrzy i rozgląda się za różnymi wyzwaniami i Mamed do takich należy. Więc w momencie, kiedy usłyszałem, no ale to był chyba wrzesień, kiedy zaczęliśmy rozmawiać i rzeczywiście potwierdziłem to u Mameda, że nie jest to tylko zabawa na mediach społecznościowych, tylko że to jest fakt, więc Mamedowi taki pomysł przyświecał. No cóż, no i pociągnąłem po prostu ten wątek, no jakby to jest też moje jako promotora zadanie i w momencie, kiedy usłyszałem też, że Tomek Adamek jest tym zawodnikiem, o którym Mamed myśli, no to dla mnie po prostu było połączenie dwóch kropek, no więc tak, z jednym właściwie jestem w kontakcie, no mówię, to ile to już drugi, czy właściwie trzeci rok zaraz będzie, a z Mamedem no to trzeci miesiąc.
Czy to dla promotora i współwłaściciela federacji najtrudniejszy finansowo zamysł, aspekt takiego przedsięwzięcia, żeby spotkać no właśnie mistrza świata dwóch kategorii w boksie, który jest sportem bardzo drogim, że tak to nazwę, jeżeli chodzi o gaże uposażenia, z legendą swojej organizacji?
Na pewno będzie to najdroższa walka, jaką przyjdzie mi zorganizować, ale to jest jeden z tych trudnych aspektów finansowych, ale to nie jedyny trudny, bo było wiele trudnych aspektów. Dogadanie w ogóle, żeby ci zawodnicy zawalczyli, to naprawdę trwało długo, tak naprawdę, żeby nie skłamać, w zeszłym tygodniu tak podpisaliśmy kwity wszystkie możliwe, więc te negocjacje były rozciągnięte mocno w czasie. No i wiesz, jakby cała sprzedaż w ogóle tej gali, nowego pomysłu, nowego konceptu, żeby też jakby ludzie rozumieli, że jest regularny sezon KSW, który będzie normalnie bez zmian w Viaplay osiągany, że ta gala będzie 13. galą w roku, że będzie na innym serwisie, że będzie tylko w pay-per-view, więc też jakieś wyzwania komunikacyjne. Finansowy jest oczywiście ważny i był tym podstawowym, którym trzeba było właściwie dograć, no ale to mówię, to jest jeden z elementów całej układanki.
A wy sobie otwieracie KSW Epic, taką furtkę na specjalne wydarzenia, które też będziecie chcieli robić co jakiś czas?
Tak, no to jakby z założenia Wiesz, nie tworzyłbym oddzielnej gali, która ma przemyślany koncept, jest pewnym takim powrotem do korzeni w ogóle MMA, ale też i przede wszystkim KSW, konfrontacja sztuk walki, więc chcemy pokazywać te dyscypliny, z których tak de facto trochę, albo nawet i więcej niż trochę MMA się zbudowało, czerpało. Więc na pewno to będzie ciekawe połączenie i pokazanie przeróżnych dyscyplin, przeróżnych sportów walki. No i nie po to właśnie jakby całość stawiamy na nogi, żeby to zamknąć tak właściwie tylko jednym wydarzeniem i później do niego nie wracać. Na tą chwilę, na 2024 nie zamierzam organizować więcej gal Epic niż jedną, dlatego że mamy dwa wyzwania kolejne, a właściwie dwa, albo nawet i trzy, czyli powrót do naszych sąsiadów i z organizacji dwóch gal w Czeskiej Republice. Zapowiedzieliśmy nasz debiut we Francji. Kompletnie to jest, wiecie, nowa właściwie działalność. No musimy wszystkie relacje budować od początku. I KSW 100 też w następnym roku, no i cała ta celebracja 20 lat na rynku KSW. Naprawdę to jest kupę roboty, dlatego poza tą KSW Epic wszystkie pozostałe gale będą na Viaplay w tym modelu subskrypcyjnym. No i ta jedna zapraszamy w lutym dwukrotnie przed ekranami.
Na koniec wiem, że to świeża sprawa, ale czy zawodnicy na przykład, którzy w KSW są ze świata kickboxingu, może ze świata zapasów, jak słyszeli, bo pewnie słyszeli o nowym projekcie, podejrzewam, czy już się ktoś odzywał, albo na przykład w takich koncepcjach jest ktoś predestynowany do takich właśnie gal, gdzie może będzie trochę grapplingu, może boksu, może K1, a może czegoś innego?
Tak, ja ci powiem, lista jest bardzo długa, dlatego jeszcze nie chcę tutaj nic deklarować, bo musimy bardzo mocno przemyśleć, kogo chcemy na tą pierwszą edycję wystawić, ale jest tutaj to tak naprawdę każdego zawodnika, którym można było sobie pomyśleć, który zasila szeregi KSW, jest w stanie zawalczyć albo w boksie, albo w grapplingu, albo po prostu skonfrontować się w kompletnie nowej dla siebie formule. Czy to jest zmodyfikowane jak choćby K1 w małych rękawicach, więc jakby tych możliwości jest dużo i to jest właśnie fajne w Epic, że to jest ten impuls, który dał mi Mamed, żeby pójść bardziej właśnie też i móc pomieszać trochę te formuły. Więc dlatego nie odpowiem, jakie konkretnie nazwiska, ale tak naprawdę każda osoba i nie tylko z KSW, bo nawet rozmawiam z niektórymi zawodnikami spoza naszej listy, no bo to też daje możliwość po prostu jakichś tam zestawień, bo nie jest w kolizji z jakimś obecnie obowiązującym kontraktem, z inną federacją.
Jeszcze jedno ważne mi się przypomniało. Jak udało się porozumieć z, nie chcę używać słowa z konkurentem, ale z inną organizacją, która gdzieś tam też z Adamkiem podpisała umowę na to, żeby on był jednak tu i jak rozumiem też i tam.
Słuchaj, no tak naprawdę zostawiłem to trochę w rękach Tomka i Mateusza, dlatego że tak jak wspomniałem, z Tomkiem rozmawiam kilka lat Ofertę, którą złożyłem na ręce i Tomka, i Mateusza, no było dużo wcześniej niż tam później wyszły jakieś informacje, że podpisał się z kimś innym. Miałem jakąś poważniejszą rozmowę z Tomkiem i to już panowie załatwili między sobą. Wolałbym, żebyś zapytał dokładnie ich, jak to poszło i ten, no bo nie uczestniczyłem, nie znam tych zapisów, poprosiłem tylko o informację mailową, że Tomek Adamek jest wolnym strzelcem i że nikt mi tu nie będzie, wiesz, po ogłoszeniu, że jest ze mną, nagle wyciągnie jakiś papier z teczki i będzie po prostu jakiś prawny konflikt. Więc jakby no tyle dostałem zapewnienie, oczywiście potwierdzone mailowo, więc mam na to dokument, natomiast i to mi też dało tą wiesz, jakby swobodę w działaniach dalszych.